22 czerwca w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Bojanowie odbyła się 61. sesja Rady Miejskiej. Po przyjęciu porządku obrad zgromadzeni przystąpili do jego realizacji. Pełnomocnik burmistrza do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych Anna Adamczak przedstawiła raport z wykonania w 2022 roku Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii.
Na dzisiejszej sesji Rady Miejskiej przedstawiłam raport z wykonania Gminnego Programu Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii, który stanowi jedną z części strategii rozwiązywania problemów społecznych w gminie Bojanowo.
Zmieniona została również uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi rawickiemu.
Podjęta uchwała w sprawie pomocy finansowej powiatowi rawickiemu stanowi realizację uzgodnień pomiędzy gminą Bojanowo a powiatem rawickim w zakresie współfinansowania realizacji zadania polegającym na modernizacji i remoncie drogi Bojanowo-Sowiny.
Radni udzielili również burmistrzowi Bojanowa wotum zaufania, zatwierdzili sprawozdanie z wykonania budżetu za 2022 rok oraz udzielili burmistrzowi absolutorium.
Dziękuję radnym za współpracę przy konstruowaniu i realizacji budżetu za 2022 rok. Dziękuję za udzielone wotum zaufania i absolutorium. Dziękuję również wszystkim moim współpracownikom, gdyż jest to nasz wspólny sukces.
Radni podjęli również inne uchwały ważne dla mieszkańców gminy. Całe nagranie z 61. sesji Rady Miejskiej można obejrzeć na stronie internetowej Gminy Bojanowo.